Tropiciele z drugiej klasy. Dzwonek znowu woła nas, tropicieli z drugich klas. Nawołuje mnie i was, na naukę przyszedł czas i każdy poznaje rycerskie zwyczaje, tajniki przyrody i sportowe zawody, owady i kwiatki i leśne zagadki. Myślimy i prawdę tropimy. A kto szkołę naszą zna, ten przybiega tu raz, dwa. Bo już wiemy, ty i ja, każdy z nas tu miejsce ma i każdy poznaje rycerskie zwyczaje, tajniki przyrody, sportowe zawody, owady i kwiatki i leśne zagadki. Myślimy i prawdę tropimy.